No to zaczynamy kolejny dzień i kolejne wycieczki. Dzisiaj idziemy żółtym szlakiem, a potem zawracamy i wracamy niebieskim. Planowana trasa to 8 km, coś takiego. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na bank będzie ładnie.
Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
No to zaczynamy naszą wycieczkę dzisiejszą
Dzisiaj mamy mapę. Karkonoski Park Narodowy. Let's go. Turysta.
z takimi widokami.
No.
Tu mamy miejsce anomalii grawitacyjnej, ale to sprawdzimy jeszcze samochodem, bo test z butelką wody nie wypadł jakoś spektakularnie. I w tym miejscu kończy się pozbrok wszystko i zaczyna prawdziwa zabawa. To bilety kupione dla dorosłej osoby kosztuje 8 zł, a dla dziecka jest o połowę tańszy. To jest bilet wstępu do Karkonoskiego Parku Narodowego. I teraz możemy legalnie chodzić po tych wszystkich szlakach. My zaczynamy żółtym, a wracamy niebieskim chyba.
Michu, można by było pójść tak, zobacz. Idziemy za tym żółtym.
No musimy powiedzieć, że góry weryfikują. Jesteśmy na czwartym kilometrze i nie jest letko. <laughs> Ale jest fajnie. Już jesteśmy prawie ponad szczytami drzew. Jak tam?
No super, super. Ja w ogóle nie odczuwam żadnych tutaj. Wszystko jest wspaniale.
Taką mam dziewczynę.
<laughs> Prawda?
A wkrótce żonę. No to jesteśmy na pierwszym porządnym przystanku.
Wy?
Schronisku Strzecha Akademicka.
Tak.
Nie wiemy co dalej. Czy idziemy na górę, czy na dół.
Idziemy na górę. Tylko trzeba odpocząć trochę.
No, raczej tak.
Troszeczkę się posilić.
Knoppers musi wjechać. Kupimy sobie jakieś coś dobrego do picia i lecimy dalej.
Piwo?
<laughs> Nie jest to zły pomysł. No.
Piwko, tak jak tu ci państwo naprzeciwko.
I jak ci się podobają widoki?
Bardzo.
Fajnie.
Bardzo, bardzo, bardzo i naprawdę dla takich widoków warto trochę pocierpieć, trochę się powspinać. Zastrzyk endorfin na pewno.
No. 4,57 na zegarku. Jak nie widać. No, 4,57 mamy <laughs> w nogach już. <laughs> I dalej zobaczymy. Myślę, że 8 do 10 dzisiaj wjedzie.
No do 10 mi się wydaje.
No. Czyli tak.
Czas ruszać w drogę do naszego celu, czyli Mały Staw. Pięknie jest. Nie wiem, co mam robić.
No łatwo to tu się nie schodzi do tego
Chodź pod nogi albo nagrywaj.
małego stawu. Ale powiem wam, że jest bardzo ładnie. Zobaczcie, jak stromo. I jakie kamienie.
Tutaj mamy rzadki okaz kozicy śliwińskiej. Proszę zobaczyć, z jaką gracją przeskakuje przez kamienie. Kozico, uważaj na kolana. <laughs> No to też jest fajnie, żeby usiąść. Gdybym wiedziała, że taka jest tutaj. Tak, to byśmy tutaj sobie usiedli.
Tak, no. To fakt.
Ale tu jest, zobacz, tak się czujesz po środku, nie? Taki złapany, złapany jesteś.
No tutaj już widać. Tak. Otoczony.
No.
Kolejny przystanek, tym razem krótki, jest nad małym stawem i jest tu schronisko Samotnia. Jest bardzo blisko tego miejsca, z którego przyszliśmy, w którym mieliśmy przerwę. I jest tu naprawdę ładnie. Na przerwę większą to raczej polecam to miejsce, jest ładniej. Czujesz się taki otoczony górami, jak widzicie za moimi plecami.
Co robi? Hej.
Kolejny etap naszej wycieczki dzisiejszej to świątynia Wang.
Mamy 2,5 kilometra do naszej świątyni.
<laughs> I proszę Państwa, dotarliśmy do cywilizacji. Skończył się spokój i wszystko piękne, ale za to doszliśmy do świątyni Wang.
Auf die Schneekoppe und Haupt-Riesengebirgsweg, touristischer Weg. Also da drüben irgendwo, ja, haben wir die Seilbahn ja gesehen. Und er führt zum Nationalpark.
No to świątynię Wang zobaczyliśmy, a teraz naprzeciwko, w restauracji Tarasy Wang będziemy jeść obiad. Zamówiliśmy sobie całkiem ciekawe rzeczy,
Będziemy próbować nowych rzeczy.
czyli zupa chrzanowa oraz krem marchewkowy,
Krem marchewkowy.
więc no, może być fajnie. Mój krem chrzanowy i Angeli zupa marchewkowa.
Spróbujmy.
No.
Ale
<laughs> To mina. <laughs> Smakuje Angeli.
jest po prostu przepyszna. Przepyszna, delikatnie pikantna. I
No. I dania główne, czyli placek po węgiersku z gulaszem i kotleciki jaglane.